Witam Was serdecznie, bardzo się cieszę, że mogę gościć Was na moim kanale. Dzisiaj polecam pyszne kotlety gniazdka z piekarnika. Są bardzo smaczne, proste do zrobienia. Do zrobienia gniazdek będę potrzebować mięso mielone. Ja mam mięso mielone z indyka, ciemne z uda indyka, cebulę pokrojoną w kostkę, jedno jajko, przyprawy, sól, pieprz, trochę przyprawy do kurczaka, trzy cztery łyżki oleju, cztery pięć łyżek płatków owsianych, plasterki sera żółtego, dwie średnie cebule pokrojone w paseczki i kiełbasa pokrojona w kostkę. Cebulę z kiełbasą będę podsmażać, ale najpierw zrobię farsz mięsny. Mięso z cebulą i jajkiem mieszam dokładnie, tak żeby cebula rozdzieliła się na drobne kawałeczki. Dodaję niepełną łyżeczkę soli. Sól i pieprz dodajecie według własnego smaku. Trochę pieprzu, tak mniej więcej jedną czwartą łyżeczki. Przyprawy do kurczaka użyję później. Mieszam dokładnie masę mięsną. Do wymieszanego mięsa dodaję teraz cztery do pięciu łyżek płatków owsianych. Takie raczej płaskie łyżki. Mieszam mięso z płatkami dokładnie. Wymieszaną masę wyrównuję i zostawiam na około piętnaście dwadzieścia minut, żeby płatki owsiane ładnie napęczniały. W tym czasie podsmażę cebulę z kiełbasą. Do cebuli dodaję około łyżki oleju. Dodaję trochę soli, żeby cebula szybciej zmiękła i żeby ładniej się podsmażyła. Podsmażoną cebulę odstawiam na bok. Z uzyskanej masy mięsnej zrobię pięć kotletów. Przygotowałam naczynie do zapiekania. Cebulę z kiełbasą podzielę na pięć mniej więcej równych części i masę mięsną też podzielę na pięć części.
I teraz będę formować gniazdka z masy mięsnej, ale najpierw jeszcze posmaruję sobie dno naczynia olejem. Moje mięso jest dosyć chude, to jest mięso z uda indyka. Jest takie ciemniejsze. Możecie użyć oczywiście dowolnego mięsa mielonego, takiego, które najbardziej lubicie. Z porcji mięsa mielonego formuję łódeczki z podwyższonymi brzegami. Do tak uformowanego kotleta wkładam nadzienie z cebuli i kiełbasy. Mam już przygotowane wszystkie kotlety. Teraz dodaję po odrobinie przyprawy do kurczaka na górze każdego kotleta. Na każdym kotlecie układam ser żółty i smaruję olejem, żeby powierzchnia mięsa za bardzo nie wyschła. Kotlety gniazdka będę piec w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez około czterdzieści minut. Tak wyglądają gniazdka po wyjęciu z piekarnika. Są już gotowe do podania. Są naprawdę bardzo smaczne, soczyste i proste do zrobienia. Polecam serdecznie na obiad. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.